Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy siostry i bracia, pierwsze czytanie jest początkiem Księgi Hioba i opisuje, jak to się stało, że Hiob został tak bardzo cierpiącym człowiekiem. I mimo tego, że stracił całe bogactwo, stracił wszystkie swoje dzieci, to jednego Hiob nie stracił. Nie stracił wiary w Pana Boga. I siostry i bracia, kiedy czytałem dzisiejszą liturgię słowa, to przyszła mi na myśl historia pewnej rodziny, rodziny z byłej parafii, którzy byli przez pewien czas daleko od Pana Boga. Długo nie mogli mieć dziecka i nagle to dziecko przyszło na świat. I kiedy to dziecko dorastało, to w wieku 5 lat naprzeciwko ich domu zginęło w wypadku samochodowym. I dzisiaj, kiedy jedziemy przez tę miejscowość Witowice, to widać krzyż i palące się świece. Ale dlaczego ta historia jest dla mnie wyjątkowa? Ponieważ ta sytuacja sprawiła, że ci ludzie, którzy byli daleko od Pana Boga, nawrócili się. Sami powiedzieli kiedyś ci rodzice, że ta śmierć sprawiła, że zaczęliśmy wierzyć w Pana Boga. Trudno nam jest o tym mówić, ale takie są fakty. I moi drodzy, to pokazuje, że człowiek, jeżeli ma wiarę, to mimo najtrudniejszych doświadczeń, mimo największego krzyża, mimo największego cierpienia, nigdy od Pana Boga nie odejdzie. Oczywiście może tak być w naszym życiu, że możemy nie rozumieć pewnych sytuacji. Może doświadczamy tak wielkiego cierpienia. Może doświadczamy jakiejś ciężkiej choroby i zastanawiamy się, dlaczego, Panie? Dlaczego to na mnie przyszło? Dlaczego ja mam cierpieć, chociaż jestem człowiekiem niewinnym? Kiedyś pamiętam, jak mała dziewczynka zapytała się papieża Benedykta: Ojcze Święty, dlaczego moje koleżanki, koledzy mimo że nigdy nie zrobiły nikomu nic złego, muszą chorować tak ciężko, muszą odejść z tego świata. I papież powiedział bardzo piękne słowa, że kiedy patrzymy na Chrystusa, to właśnie uświadamiamy sobie sens cierpienia, sens krzyża, bo Chrystus też, chociaż był niewinny, umarł na krzyżu, cierpiał. I kiedy spojrzymy na tą sytuację, kiedy spojrzymy na krzyż, do tego momentu, do momentu śmierci, to po ludzku możemy powiedzieć, że ta śmierć nie miała sensu. Ale wiemy, że po 3 dniach Jezus zmartwychwstał. Dlatego święty Paweł mówi, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest nasza wiara. I może warto, abyśmy w tym kluczu zawsze patrzyli na nasze cierpienie. My nie wiemy, dlaczego cierpimy. Może nie znajdziemy nigdy odpowiedzi na pytanie o sens mojego cierpienia tutaj na ziemi. Ale spójrzmy na to zawsze oczyma Pana Boga, że może z tego cierpienia, a może nawet ze śmierci powstanie jeszcze piękniejsze dobro. I dlatego, tak jak Hiob, zauważmy, wypowiada dzisiaj bardzo mądre słowa. Słowa, które nie każdy w stanie jest wypowiedzieć, szczególnie wtedy, kiedy cierpi. Bo Hiob mówi dziś: dobro przyjęliśmy z ręki Boga, czego zła przyjąć nie możemy. Dlaczego nie możemy przyjąć zła, skoro przyjęliśmy dobro? I spójrzmy, siostry i bracia, jak to wygląda w naszym życiu, kiedy rzeczywiście bardzo mocno cierpimy, kiedy spotyka nas krzyż, kiedy zaczynamy wątpić w to wszystko, zaczynamy wątpić w Pana Boga, czy jesteśmy w stanie wypowiedzieć właśnie takie słowa: dobro przyjęliśmy z ręki Boga, czego zła przyjąć nie możemy. Jak wielką wiarę trzeba mieć w sercu, żeby w tak trudnym doświadczeniu, kiedy tracisz wszystko, bo tracisz majątek, ale przede wszystkim tracisz rodzinę, swoje dzieci, I nie odwracasz się od Boga, tylko mówisz te słowa. Jak trzeba mieć wielką wiarę. Siostry i bracia, dzisiaj psalmista też mówi do nas niesamowite słowo. Choćbyś badał moje serce i przyszedł do mnie nocą i doświadczał mnie ogniem, nieprawości we mnie nie znajdziesz. Choćbyś mnie doświadczał ogniem, nieprawości we mnie nie znajdziesz. Zobaczmy, jakaż tu jest pewność. My byśmy dzisiaj nazwali to pewnego rodzaju pychą, bo każdy z nas jest grzesznikiem. A psalmista mówi, choćbyś mnie niszczył, to ja od Ciebie, Boże, nigdy nie odejdę, bo Cię kocham. I mimo największego cierpienia, może czasami cierpienia, którego nie jestem w stanie zrozumieć, to nigdy nie chcę od Ciebie odejść. I na zakończenie, siostry i bracia, chciałbym przytoczyć pewną historię, kiedy mały chłopczyk umierał w szpitalu. Zapytał się swojej mamy: mamusiu, dlaczego ja muszę tak bardzo cierpieć? I matka mu odpowiedziała: a gdyby Jezus poprosił cię o to, żebyś dla Niego cierpiał, zgodziłbyś się? On odpowiada: tak, mamo, to właśnie cię Chrystus o to poprosił.
Moi drodzy, zdarza się, że mówimy na głos, że mamy problemy z młodym pokoleniem, z wnukami, z dziećmi, z młodzieżą. Nauczyciele narzekają, rodzice narzekają, dziadkowie narzekają na młodych. Nie chcą się słuchać. Cały czas z nimi problemy. Nawet Pan Jezus miał problemy ze swoimi uczniami. Mówi o tym dzisiejsza Ewangelia. Zaczęli walczyć o to, kto z nich jest największy przy Panu Jezusie. Zaczęli zabiegać o to, żeby jak najwięcej znaczyć. I Pan Jezus mówi, że mają stać się jak dzieci. Kto by to dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje.
Kto bowiem jest najmniejszy wśród was wszystkich, ten jest wielki. A w innym miejscu jeszcze powie, ten, kto potrafi służyć, kto ma w sobie najwięcej pokory, ten znaczy najwięcej w Królestwie Niebieskim i temu najbliżej do świętości. Dzisiaj tą pokorą, ogromną pokorą, jak mogliśmy usłyszeć w pierwszym czytaniu, okazuje Hiob. Doświadcza najpierw ogromnego Bożego błogosławieństwa, a później spotyka się z ogromnymi trudnościami. I czy odwraca się od Pana Boga? Nie. Jest cały czas wierny Bogu pomimo tych trudnych doświadczeń, które na niego przychodzą. Łatwo chwalić Pana Boga wtedy, kiedy jest nam dobrze, kiedy wszystko nam się udaje, kiedy doświadczamy Bożego błogosławieństwa. Ale wtedy, kiedy przychodzi trud, cierpienie, krzyż, choroba, jak trudno dziękować, jak trudno dalej czuć Boże wsparcie, Boże błogosławieństwo. Często wtedy narzekamy, złorzeczymy. Pamiętam taką sytuację. Poprosił mnie jeden pan, pan Stasio z innej parafii, abym zaczął przyjeżdżać w pierwsze piątki do jego żony, która nie mogła chodzić, miała amputowaną jedną nogę. Nowotwór ją dopadł i po prostu była zdana na pomoc swojego męża. Ja raz w miesiącu przyjeżdżałem. Nigdy u pana Stasia nie zauważyłem jakiegoś takiego grymasu niezadowolenia na twarzy. Zawsze uśmiechnięty. Zawsze, to jeszcze to co pamiętam, w garnitur ubrany, pięknie, biała koszula, tak witał księdza, ale zawsze uśmiechnięty. Kiedyś go zapytałem, mówię, panie Stasiu, pan nic nie narzeka, jest pan zadowolony, musi pan cały czas chodzić przy żonie, pomagać teraz. On mówi, wie ksiądz co, kiedyś to ona przy mnie chodziła, cały czas dbała, gotowała. A te ostatnie lata, to widocznie ja już muszę jej trochę usłużyć, bo przez 40-50 lat to ona mi służyła.
Później była amputacja drugiej nogi. Później niestety był pogrzeb. I nigdy pan Stasio nie narzekał. Zawsze pięknie posprzątane w mieszkaniu, to podziwiałem. Mówię, proszę pana, kto tu u pana tak sprząta? Bo nie wierzę, że to pan. On mówi, ja, proszę księdza. Nigdy nie sprzątałem, zawsze żona sprzątała. Ale w końcu się nauczyłem, bo przyszła kolej i na mnie. Został sam. Cały czas żyje. I nadal uśmiechnięty. Tak podchodzi do życia. Przychodzi taki moment, trudniejszy, ale trzeba to przyjąć. Jest taka bajka, być może ją opowiadałem, legenda. Dwa osiołki przyszły, aby oddać pokłon nowonarodzonemu Panu Jezusowi w Betlejem. Bardzo zmęczone osiołki, bardzo źle traktowane przez młynarza, bite, dźwigające olbrzymie ciężary. No ale przyszły oddać pokłon Panu Jezusowi malutkiemu. Pomodliły się, no i odeszły. I tak wracając, od razu znowu młynarz napakował ogromne ciężary, jeszcze tam batem je potraktował. Jeden osiołek idzie i drugi. I jeden mówi, no modliłem się do nowonarodzonego Mesjasza, żeby zabrał ode mnie te ciężary, ten trud. I co? Nic. Wszystko na darmo. Dalej muszę się zmagać z tym ciężarem. A drugi osiołek uśmiechnięty mówi, a ja modliłem się o to, aby nowonarodzony Mesjasz dał mi siłę, aby mógł ten ciężar dźwigać. I jakoś mi się lżej, radośniej idzie. Piękna nauka z tej historii. Jak my podchodzimy do tych różnych trudności, które przychodzą. Pan Jezus mówi dzisiaj, ten, który jest najmniejszy, wydaje się być najmniejszy, jest największy w oczach Boga. W życiu bywa podobnie. Wczoraj dzieci zapytałem, kto jest najbogatszy, to mi wymieniały, bo było o bogaczu. Ale kto jest najbiedniejszy, to już nie potrafiły mi powiedzieć. Ale popatrzmy na takiego najbogatszego polskiego piłkarza. Robert Lewandowski, najlepszy też jest. Ale ile trudu, ile wyrzeczeń, ile pracy, ile służby, aby mógł być najlepszym polskim piłkarzem, jednym z najlepszych na świecie. Żeby być najlepszym w czymś, trzeba bardzo wiele poświęcić. A żeby być świętym, Jeszcze więcej, jeszcze więcej trudu, cierpienia, krzyża. Módlmy się o to, abyśmy potrafili służyć i mieli w sobie jak najwięcej pokory, aby być jeszcze bliżej Pana Boga. Amen.